Zacznij już dziś zapuszczać brodę, bo wnet
Ponad osiem tysięcy złotych, jakie Paweł Kukiz przekazał gminie Borzęcin, ma zostać przeznaczone zgodnie z jego wolą na naukę pływania dla dzieci.
Artysta proponuje, aby pięćdziesiąt procent środków było przeznaczone na rzecz dzieciaków, które uzyskują najlepsze wyniki w nauce, a pięćdziesiąt procent na rzecz dzieci z rodzin najuboższych.
Paweł Kukiz w trakcie koncertu, jaki odbył się w ramach Dni Gminy Borzęcin, zapowiedział, że rezygnuje ze swojego honorarium i słowa dotrzymał.
Środki wpłynęły na konto Urzędu Gminy i nawet Paweł Kukiz oddał je z nawiązką, bo nie dość, że zapłacił za to, co otrzymał jako swoją gażę za koncert, to jeszcze musiał dopłacić za podatek.
Artysta zdenerwował się prasowymi doniesieniami, że samorządowcy, chcąc dostać się na jego listy do parlamentu, organizują koncerty, by tym samym zdobyć jego przychylność.
Nie zamierzałem kandydować, zresztą wcześniej to podkreślałem. Niemniej jednak no, niektóre media zbudowały na tym czarny P R. Głównie pewnie chodziło o osobę Pawła Kukiza, który budował listy do parlamentu. Ale no, tak naprawdę no, chodziło o koncert dobrego muzyka, dobrego rockmana i taki ten koncert był.
Podziałem pieniędzy pochodzących z honorarium artysty zajmą się radni na najbliższej sesji.